Tak, wierzymy w sens tego, co robimy. To, że pan premier tutaj nie przyjeżdża, to tak naprawdę jest wstyd dla niego, że nie przyjeżdża tutaj, ale że nie wyjdzie do Polaków i nie powie, jaka jest sytuacja. Cały czas zakłamują tą rzeczywistość. Ale my, pamiętajmy, stoimy przed kolejnym problemem. Ten kryzys energetyczny, który dzisiaj mamy, on się nie, nie zakończy po tej zimie, ten kryzys będzie trwał. Chcielibyśmy wiedzieć, co dalej z polską gospodarką, co dalej z polską energetyką, co, co dalej z polskim górnictwem. Dzisiaj zamówiono siedemnaście milionów ton węgla z zagranicy. Węgla, który, przypominam, jest po trzy tysiące złotych. Taki sam węgiel polska energetyka brała od nas za trzysta złotych, czyli jeśli my z tych siedemnastu milionów czternaście piętnaście milionów spalimy w energetyce, to będzie oznaczało, że po Polakom wzrosną rachunki za energię. Jak jeszcze można próbować w jakiś dziwny sposób, jak to rządzący robią, zwykłym Polakom gdzieś tam rekompensować te ceny, to zapomniano o firmach, o małych firmach, średnich, dużych. E, te firmy mają wzrost rachunków za, za energię o trzysta, czterysta, pięćset procent, no to wykończy naszą gospodarkę. E, chcielibyśmy też tym, tym swoim protestem pokazać e, Polakom, jaki to jest potężny problem, że, że tak jak mówię, ta zima się skończy, ale ten kryzys będzie trwał. I my, jeśli nie zainwestujemy w nasze górnictwo, jeśli nie zaczniemy wydobywać tego węgla, nie będziemy mieli swoich surowców, to w przyszłym roku będziemy w jeszcze gorszej sytuacji, a za dwa, trzy lata tak naprawdę Polacy zostaną bez prądu.
Ale no, o sytuacji, jaka jest aktualnie, poinformował trochę prezes Kaczyński w ten weekend. Powiedział, że ściągamy więcej niesortowanego węgla, żeby mieć tego węgla sortowanego, ale ten sortowany w czasie podróży zamienia się w niesortowany. Może pan właśnie <laughs> wyjaśni, o co chodzi prezesowi PiS.
Panie redaktorze, szanowni państwo, ja naprawdę chciałbym to wyjaśnić, ale ja nie nadążam za tą logiką. Po pierwsze, jeśli wiedzieliśmy, że brakuje nam węgli grubych, to nie jedziemy i nie kupujemy niesortu, który już z założenia w siedemdziesięciu procentach będzie miałem. Oczywiście on jeszcze w czasie transportu się zdegraduje. Popełniliśmy kilka błędów. Jak jechaliśmy zakupić węgiel, to jedziemy kupywać te węgle, które potrzebujemy, a nie te, które mamy. My miałów jeszcze mieliśmy na tyle, że dla energetyki w tej taniej cenie e, polskie kopalnie mogły wydobyć. My mieliśmy właśnie grube węgle e, zamówić i te grube węgle miały wpłynąć do Polski dla odbiorcy indywidualnego. E, zakupiliśmy niesort, a tłumaczenie, że jakbyśmy kupili grube węgle, to one i tak będą niesortem, to jest tłumaczenie z kosmosu. E, ewidentnie widać, że pana Kaczyńskiego ktoś wprowadza w błąd. I nawet może nie mam do niego żalu, bo on nie musi się na tym wszystkim znać, tylko my opłacamy setki doradców, tysiące tych doradców mają nasi politycy, yy, którzy powinni chociaż troszeczkę się znać na, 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 na węglu, choć troszeczkę się znać na energetyce. No i jak widać, wygląda to zupełnie inaczej. No ale to, to, to pokazuje obraz naszego państwa, to pokazuje, na co my wydajemy kasę. Tutaj mamy biuro poselskie e, pana posła Morawieckiego, który tak naprawdę od kilku miesięcy się tutaj nie pokazuje. A to biuro poselskie, pewnie cały koszt tego biura miesięcznie to pewnie będzie około pięćdziesiąt tysięcy złotych, które my płacimy z naszych podatków.
No ale spółki próbują coś robić, spółki Skarbu Państwa. P G G uruchamia dodatkową sprzedaż miału dla klientów indywidualnych. P G E uruchamia sprzedaż węgla dla instytucji samorządowych, szkół i tak dalej. Czy to w ogóle coś pomoże, czy to jest tylko takie um, ostatnie, ostatnie takie wdechy powietrza przed utonięciem?
Tak naprawdę to niewiele pomoże. My możemy punktów sprzedaży uruchomić dzisiaj nawet milion, ale my nie mamy tego węgla. My możemy, e, dzisiaj się mówi, no tak, e, będziemy indywidualnym odbiorcom sprzedawać miały. Tylko ktoś zapomniał o tym, że ci indywidualni odbiorcy już dawno zmienili piece na, na ekogroszki, na te wysokiej klasy i tak naprawdę nikt tego miału nie, nie wrzuci do tego pieca, bo go uszkodzi, a poza tym nie da się palić tymi miałami w tych piecach, więc e, to jest droga donikąd. To, co powiedziałem, punktów dzisiaj to my możemy otworzyć mnóstwo, tylko my musimy mieć węgiel, żeby w tych punktach sprzedać, a my tego węgla po prostu nie mamy.
A to co, da się coś zrobić, żeby już teraz te wydobycie zwiększyć, poprawić, zrobić coś, żeby, nie wiem, końcówka tej zimy na przykład była w ludzkich warunkach, żebyśmy nie musieli ziemnąć?
No niestety z przykrością stwierdzam, że tą zimę już straciliśmy i to, no właśnie o to mam żal do rządzących, że nie mówią tego otwarcie Polakom, że, że, żeby Polacy jakoś się zabezpieczyli w inny sposób. Nie wiem, kupili drzewo, coś innego. Straciliśmy już tą zimę i nie uratujemy tej zimy, ale możemy uratować troszeczkę przyszłą zimę. Możemy już w dość dobrej sytuacji być za dwa lata, za trzy lata już może polskie górnictwo wydobywać tyle węgla, że zabezpieczymy rynek indywidualny i polską energetykę. My, ja nie wiem czemu my mamy własne surowce energetyczne, mamy własne elektrownie i możemy zabezpieczyć całą Polskę w energię i w ciepło, a robimy wszystko, żeby tego nie robić. No i po to między innymi tutaj te nasze pikiety i po to to robimy, żeby może skłonić tych rządzących, może jak nam się nie uda, to ludzie w kraju niech do tych posłów chodzą, niech, niech ich naciskają, po to właśnie, żebyśmy mieli suwerenny kraj energetycznie, a nie, nie, nie byli w takiej sytuacji jak dzisiaj.
Naprawdę w to pan wierzy, że ludzie w końcu wyjdą na ulicę, coś z tym zrobią, bo raczej nic się na to nie zapowiada.
Znaczy ja, ja też bym nie chciał, żeby takie problemy rozwiązywano na ulicy, bo to jest jednak jeszcze chyba demokratyczny kraj, choć czasami mam już pewne wątpliwości, ale no powinni jednak naciskać na posłów ze swoich regionów. Choć chyba, że jest taka sytuacja jak tutaj, że tych posłów po prostu w tych, e, w tych swoich gabinetach nie ma. No ale musimy coś robić. No jeśli będziemy siedzieć i, i nic nie robić, no to, to, to skończymy fatalnie. E, To jeśli nic nie zrobimy, to za trzy, cztery, pięć lat tak naprawdę my będziemy ściągać energię z zagranicy, która będzie dziesięcio-piętnastokrotnie droższa. No, no proszę porównać ceny energii w Polsce, która jest droga, ta energia z tego, z tego naszego taniego węgla, no ale Niemcy, które się chwalą, że mają tyle zielonej energii i tak dalej, tam energia jest kilka, kilkukrotnie droższa jak w Polsce, więc musimy coś robić i ja wierzę w to, że, że, że uda się coś zrobić. Gdybym w to nie wierzył, to dzisiaj by nas tutaj nie było.